Okej, moi drodzy, tydzień temu skończyliśmy drugi sezon serialu Andor, który był prequelem dopowiadającym historię tytułowego Cassiana Andora, prowadzącym prosto do Rogue One, tak samo jak Rogue One prowadzi prosto do Nowej Nadziei, czyli części czwartej. By the way, czekam na jakiś prequel, który będzie dochodził prosto do Andora. Czemu nie? Jest to jakiś vibe, że tak powiem, w świecie kina. Będziemy tak cofać się jak w Memento. Hmm? Ale tak, pogadajmy dzisiaj spoilerowo oczywiście o jednym z ostatnich, choć już sprzed dziewięciu lat, filmie gwiezdnowojennym. Rogue One, A Star Wars Story, czyli Łotr jeden, Wo- Gwiezdne Wojny, historie, tak, dawali wtedy te tytuły, przecież chyba nadal trochę <laughs> dają zresztą, jeśli chodzi o seriale, żeby żebyście na pewno nie pominęli tego w kinach, bo miliard dolarów sam się nie zarobi, musi być Gwiezdne Wojny w tytule. A jest to oczywiście film wyreżyserowany przez Garetha Edwardsa, który opowiada nam losy rebeliantów i też częściowo ludzi z przypadku, którzy próbują wykraść plany Gwiazdy Śmierci, co oczywiście każdy, kto znał Gwiezdne Wojny oryginalne, wiedział, że się uda, więc taki trochę spoiler. Co wbrew pozorom jest troszeczkę problemem filmu, to znaczy problemem, mogło być problemem, pytanie jak wybrnęli, znaczy tak troszeczkę nie tylko, że znamy zakończenie, ale wiemy, że później ci ludzie się nigdzie nie pojawiają, więc tak troszeczkę mamy parszywą dwunastkę Suicide Squad, a nawet Thunderbolts, jak chcemy teraz być na czasie i wiemy, że nie wiem, no albo poginą, albo odlecą, prawda, gdzieś tam. Więc jest to taki ciekawy, mały wycinek, który bardzo mocno skręcił troszeczkę, powiedzmy, od tych klasycznych trylogii. I większości osób bardzo się podobał, mi też się bardzo podobał, ja mu chyba oryginalnie dałem dziewięć na dziesięć, byłem zachwycony wtedy. I teraz muszę powiedzieć, że może mam troszkę więcej problemu z tym filmem po tylu latach, ale bardzo doceniam, wciąż bardzo mi się podobał. Uważam, że problemy są dosyć oczywiste, natomiast generalnie jest to produkcja, która, która działa po prostu. I przede wszystkim, co ciekawe, jak teraz to oglądałem, to jest w zasadzie film wojenny. Wiecie, wiadomo, że w Gwiezdnych Wojnach zawsze są jakieś tam batalie w kosmosie, pojedynki, sceny walki, które przypominają wojnę, tak, w kosmosie. Natomiast cała fabuła tego filmu jest bardzo, bardzo po prostu odwołująca się do kina wojennego w taki klasyczny sposób. Jakaś grupka rebeliantów, parszywa dwunastka. Na koniec wielka bitwa, wszystko w trakcie jakiejś tam wojny, tutaj powiedzmy takiej partyzanckiej, więc wykradamy plany głównej broni przeciwnika. No jest to bardzo, równie dobrze mogło być, wiecie, w trakcie drugiej wojny światowej się dziać, tak? Chociaż, co ciekawe, i to jest całkiem fajne, trzeci akt tego filmu, ta bitwa na Scarif, dzieje się w bardzo wietnamskim otoczeniu. Te mundury i to, co mają na sobie ci nasi rebelianci, Plus sama sceneria, która wygląda jak taka południowo-wschodnia Azja, tak ogólnie rzecz biorąc, daje vibe Wietnamu, co jest całkiem fajne. No, Gwiezdne Wojny głównie do drugiej wojny się odwoływały, ale czemu nie Wietnam? Także uważam, że to takie małe, prawda, oczko dla widza, gdzie jakby inspirowane są te wydarzenia czymś prawdziwym, jakaś estetyka może na przykład strojów czy lokacji odwołuje się do czegoś z naszego prawdziwego świata, czegoś innego niż wcześniej w tych filmach, także ej, no czemu nie? I tak, może zacznę od ogólnych plusów. Film wygląda fenomenalnie nadal, na kilku poziomach. Uważam, że Gareth Edwards jest bardzo dobrym reżyserem, tak ogólnie rzecz biorąc, więc ma oko do kadrów. Za kółkiem operatorskim Greig Fraser, jeden z najlepszych operatorów obecnie w Hollywood, już wtedy zresztą, od tamtej pory mamy obie Duny, co tam jeszcze, Batmana, tego z dwudziestego drugiego. Generalnie, no wiecie, chłopiec po prostu świetnym operatorem i tutaj temu filmowi nadano taki troszeczkę desaturyzowany, wojenny sznyt, gdzie lokacje wyglądają brudno i realistycznie i ponuro, nie tak, wiecie, szczęśliwie. Natomiast tu już nawet na poziomie produkcji, rozumiem, że to jest miks, wiecie, producentów, Garetha Edwardsa, operatora, generalnie całej tej ekipy. Film wygląda tak, jak uważam, że każde Gwiezdne Wojny powinny wyglądać, czyli bliżej Duny, gdzie oczywiście, że efekty specjalne i green screen jest na każdym kroku, ale tego trochę nie widać, nie? I tam, gdzie nie trzeba, nie jest to użyte. Prostym porównaniem będzie dla mnie Rise of Skywalker, które wygląda absolutnie, ja to nazywam plastikowo, czyli trochę nie wierzę w lokację, bo dużo bardziej pachnie mi green screenem, świat wydaje się zamknięty, a tam gdzie otwarty, sztuczny, więc tutaj miałem wrażenie, że czy jak jesteśmy nawet na samym początku, jak postać Bena Mendelsohna przylatuje do postaci Jyn Erso, znaczy do jej ojca, tak? Do Madsa Mikkelsena i tam na, po tym polu idą. Nie wiem, czemu lądują sto kilometrów od nich, biorąc pod uwagę, że przylatują jakimś samolotem, czy tam statkiem kosmicznym i wylądowali tak daleko, że muszą iść przez całe pole. Nie wiem, ale okej. <laughs> Okay. Ale te ujęcia wyglądają świetnie. No to wygląda, jakby wylądowali w jakimś, no, Wietnamie powiedzmy, czy, czy no, Southeast Asia, nie? I naprawdę to czuć, czuć to miejsce, tą trawę, ten, tą, tą okolicę, to wygląda po prostu dobrze, tak? Czy jesteśmy nawet na bazie na Scarif, gdzie nasi bohaterowie na koniec tam muszą wyjąć te plany i przechodzą przez jakieś te mechaniczne elementy jakiegoś tej serwerowni, czy co to jest. Ten, ten świat się wydaje taki praktyczny i złożony z wielu elementów. Nie ma momentu, w którym sobie myślę, że o, mieli tutaj tylko tyle miejsca do pracy i to koniec. Ten świat jest duży. Widać, że rzucono te hollywoodzkie pieniądze w to i one, wiecie, przykleiły się, nie? Nie upadły gdzieś tam obok. Także muszę powiedzieć, że super, zdjęcia są rewelacyjne, tak jak powiedziałem, jest po prostu mnóstwo fantastycznych ujęć. I tutaj widać, że i Greig Fraser i Gareth Edwards rozumieją, jak robić takie kino, żeby to było piękne, dynamiczne, wielkie, epickie, bo czy takie ujęcia jak z początku właśnie, takie ujęcia ustanawiające, jak są jakieś planety i statek i krajobraz, to jest, to się samo pisze, że tak powiem, samo się kręci, żeby to ładnie, w sensie wiecie, no, mają potencjał, jak latamy po kosmosie, ale jest mnóstwo fantastycznych ujęć w mniejszych lokacjach albo nie wiem, jak jest kluczowy moment w środku filmu, gdy ojciec e, Galen Erso, tak, gdy on ginie I Jyn tam jest nad jego zwłokami. Cała ta sekwencja była nagrana w deszczu, więc jest bardziej dramatycznie, pogoda coś nam też podpowiada, gdy wszystkie losy wszystkich bohaterów się przecinają, gdy Cassian się waha, ponieważ dostał rozkaz zabić jej ojca, ale tak trochę myślę, że nie powinien, bo chyba jednak jest po naszej stronie. Oczywiście martwimy się o niego, bo wiemy, że jest dobry, my jako widzowie. I Jyn, Erso się oczywiście martwi o swojego ojca, więc jest tak dynamicznie, to jest takie to stare, wiecie, japońskie kino, ten Kurosawa, który kręcił właśnie dramatyczne ujęcie z pożarem, albo wiatrem, albo deszczem w tle. Spoko, jakby to był Rise of Skywalker, nie zdziwiłbym się, jakby było nagrane, wiecie, w słoneczny dzień, nie? Albo coś. Dramatyzuję teraz, bo nie lubię Rise of Skywalker, ale chodzi mi o to, że Gareth Edwards widać, że tutaj wrzuca trochę pracy w to, jakiś tam, ona jest nad niego zwłokami, jest dosyć ciemna, jakiś ogień bucha w tle. No wiecie, takie tam proste rzeczy, o których się nie myśli, ale generalnie ten film naprawdę dobrze wygląda od początku do końca. Michael Giacchino, jeśli chodzi o soundtrack, jest rewelacyjny, gdzieś tam, gdzie może wrzuca stare gwiezdnowojenne utwory. No wiecie, te klasyczne nasze ukochane przez Johna Williamsa stworzone, ale stara się nie przesadzać, tworzy też swoje i generalnie uważam, że po prostu jest to świetny soundtrack, tak? Idealnie pasujący do Gwiezdnych Wojen, dopełnia ten kunszt wizualny, także film audiowizualnie po prostu wygląda super. Ten też taki ponury, trochę bardziej szary ton pasuje do tego parszywa dwunastka rebelia na serio kino wojenne, nie prawda tam fantasy w kosmosie, tylko bardziej żołnierze i partyzanci, co później oczywiście jest kontynuowane w tym podejściu takim bardziej noir, cyberpunkowo, science fiction w Andorze, tak? Więc jakby Tony Gilroy zresztą też i to pisał, więc tutaj wiecie, no jakby mamy pod, twórcy się, e, była kontynuacja twórca, że tak powiem, i jest to co innego niż klasyczne Gwiezdne Wojny, które znamy jako tą space opera i jest magia i fantasy i moc i epickość i często kolorowe lokacje i tak dalej, ale jako taki, jako takie przedsięwzięcie, jako po prostu jakiś eksperyment w tym świecie, tak? Takie trochę kino wojenne w Gwiezdnych Wojnach. Czemu nie? Jakby, <laughs> czemu nie? Moim zdaniem nie są to klasyczne Gwiezdne Wojny, ale jeśli są dobrze zrobione, to proszę bardzo. Uważam też, że scenariusz generalnie był bardzo sensowny, począwszy na tym kamieniu węgielnym tej historii, czyli największa głupota w oryginalnej trylogii, czyli że ta Gwiazda Śmierci, przedsięwzięcie na skalę wszechświata, jeśli chodzi o tworzenie broni, no nie? Miało tam, wiecie, ten jeden punkt, który wystarczy strzelić i wszystko wybucha, no nie? Oczywiście to był mem od lat siedemdziesiątych, prawda? Proszę bardzo, drzwiczki już przewidziane, dopisujemy, że to był Galen Erso, który został, jak większość takich w takim, prawda, faszystowskim, kosmicznym imperium, tych inżynierów wzięty siłą, na zasadzie nie miał wyboru, pracujesz dla nas albo giniesz, i stwierdził, że no dobra, to będę dla nich to robił, ale umieszczę ten defekt, żeby potencjalnie można było go zniszczyć. Także całkiem ciekawy element, który jak najbardziej mógłby w naszym świecie żyć, że tam, nie wiem, no Hitlerowi by pomagał ktoś, wiecie, w kwestii bomby atomowej, ale na przykład sabotował to jakoś, albo był pod szpiegiem. Ma to sens w takim naszym świecie.
E, przy tym nadaje to też taki ton, wiecie, tych małych, indywidualnych decyzji ludzkich i tych małych trybików w maszynie, tak jak cała nasza ekipa tutaj, to są tacy ci mali ludzie, których Luke Skywalker o nich nie słyszał, tak? Na zasadzie, jak oglądamy o Vaderach, Skywalkerach i tam, prawda, tym jednym z mocą, co ratuje wszechświat, to nie myślimy o tym pilocie samolotu, co raz tam coś wykradł i się przydał, nie? Ale tak właśnie wygląda machina wojenna i jak popatrzymy właśnie na taką drugą wojnę światową, jest milion takich historii, jakichś bohaterskich jednostek, które gdzieś się przydały i bez tego nie byłoby ogólnego sukcesu, więc mówię, okej, czemu nie? No ale sam scenariusz też uważam, że spoko. Pierwsza godzina dosyć chaotyczna, ten początek, bo mamy trochę skakania po lokacjach, wprowadzania bohaterów, jakiś tam flashback, coś. Nie, nie jest to może najgładsze, ale da się obejrzeć. Później to wszystko fajnie się przecina po tym, jak Jedha zostaje wysadzona, tam gdzie był, jak się Forest Whitaker nazywał, Saw Gerrera z tym swoim Save the Dream! Save the Rebellion! Które jest memiczne, ale spoko.
Save the rebellion! Save the dream!
Do dzisiaj nie wiem, czemu chłop nie uciekał. <laughs> Jak wiecie, bo teraz widzieliśmy go ponownie kilkukrotnie w Andorze. Wiem, że też był w tych anima- animowanych wersjach, nie? E, więc jest tam postacią, która w lorze występuje, ale bezpośrednio tylko w tym filmie, dla ludzi, którzy oglądali tylko Rogue One, chłop tam, Whitaker tam się gada w ten sposób i ma dwie sceny na krzyż, po czym nawet nie próbuje uciec, no nie, z nimi. Mógł być chociaż jakiś ranny, że tam coś, coś mu się stało i wiecie, nie dał rady, albo że jakoś poświęca, on tam po prostu save the dream! I, a dobra, nieważne, trochę mnie on śmieszy, nie? W każdym razie Jedha zostaje wysadzona, jest to test Gwiazdy Śmierci, więc tu wszystko fajnie się spina, bo śledzimy losy i naszych bohaterów, i antagonistów, i tam ten Ben Mendelsohn z Tarkinem patrzą i tutaj, dobra, testujemy tą broń, zobaczymy, kurwa, czy się udało. Okej, Michał z przyszłości tutaj, bo absolutnie zapomniałem o jednej bardzo kluczowej rzeczy, więc teraz powiem. C G I-owy Tarkin. No cóż, uważam, że wygląda fatalnie, jeśli do tego podchodzimy na zasadzie, że miał udawać prawdziwego człowieka. Natomiast, no umówmy się, zestarzało się, nawet wtedy nie wyglądało to dobrze, ale zestarzało się jeszcze gorzej, natomiast nie przeszkadzał mi w ogóle w trakcie filmu, biorąc pod uwagę, że aktor nie żyje, pomijając kwestie etyczne, czy mo- możemy tak robić z zmarłym aktorom, jakby abstrahując od tej kwestii, whatever, może być. I to zostaje wysadzone, więc nasi bohaterowie uciekają i jak dolatują, nie pamiętam gdzie jest to miejsce, ale to miejsce, gdzie był właśnie jej ojciec, to fajnie się wszystkie wątki przecinają, to znaczy Ben Mendelsohn w tym filmie, jako ten główny, co stworzył Gwiazdę Śmierci, walczy cały czas o utrzymanie się przy władzy i Tarkin, każdy chce sobie przypisać, tak, że to kurwa ja jestem szefem Gwiazdy Śmierci, ja to zrobiłem i to wiecie, dzięki mnie wygramy, zawładniemy wszechświatem, no nie? I Ben Mendelsohn, jego postać jest strasznie zły z tego powodu i słyszy, że ktoś je zdradził z tych inżynierów na tej bazie, z tej bazy wysłał wiadomość, więc sam tam leci na zasadzie, żeby ich rozstrzelać, tego Galena Erso, prawda, przesłuchać, żeby zająć się tym osobiście. Jednocześnie nasi bohaterowie też wiedzą o tym, więc też tam muszą być, bo chcą go jedni uratować, a drudzy zabić, bo taki rozkaz dostaje Andor. I losy tych wszystkich bohaterów z całej historii przecinają się w tym miejscu w dosyć dramatyczny sposób, ponieważ mają niektórzy zbieżne, a niektórzy przeciwne do siebie cele, gdzie też cały czas w powietrzu wisi ta taka tajemnica, że Jyn Erso i reszta usłyszała z hologramu o tym całym planie, znaczy o tym defekcie w Gwieździe Śmierci.
Ale nie do końca mają, nie mają dowodu, więc muszą to przedstawić, prawda, tej radzie tam na Yavin czy gdzieś, e, rebelii generalnie rzecz biorąc. Więc uważam, całkiem sprytnie to się wszystko przecina w tym momencie filmu i jakby prowadzi to bezpośrednio do tego, że nasi bohaterowie Rogue One, jako ci zbuntowany jeden bardziej, nie wiem, zbuntowani powiedzmy, e, czy w postaci samowolki, nie wiem, jaki bym im dał tytuł, jak nie Łotr, ale na zasadzie, że robią samowolkę i lecą na Scarif wykraść plany Gwiazdy Śmierci, wiedząc, że jest tam ten defekt. Po czym oczywiście z odsieczą reszta rebelii przybywa i jest jedna wielka rozpierducha i co by nie mówić, no trzeci akt tego filmu jest trochę takim fanserwisowym, wiecie, chcieliście zobaczyć Gwiezdne Wojny? Dosłownie, prawda, nomen omen? Proszę bardzo, no nie będzie rozpierducha, ale co ja mogę powiedzieć? Świetnie się to oglądało. Cała, cały trzeci akt, cała ta jedna przedłużająca się sekwencja jest oczywiście podzielona na mini rzeczy. Mamy rzeczy dziejące się na planecie, mamy rzeczy dziejące się na zewnątrz. W każdym z tych miejsc dzieją się mniejsze i większe rzecz, rzeczy i film jest dosyć skomplikowany na tym etapie, to znaczy jak się by nie uważało, to by się człowiek zgubił, co kto chce gdzie osiągnąć, ponieważ są momenty wieloetapowego planu, ale ja uważam, że całkiem nieźle Gareth Edwards i scenarzyści radzą sobie z tym, że cały czas wiedziałem, co się dzieje, wiedziałem, co chcą osiągnąć, a nawet jakbym się zamyślił, to rozumiem jakby, o, wiecie, ogólnie o co chodzi, bo tam są takie momenty, że ci na górze próbują się dostać do wewnątrz i walczą, ci na dole, wiecie, ci w samolotach osłaniają tych na ziemi, ci na ziemi robią element, z elementu zaskoczenia powodują walkę, żeby odwrócić uwagę, bo ci muszą we trójkę wykraść te plany z samego budynku, ale żeby jeszcze, <laughs> i tu się pojawia skomplikowanie, jak je nawet wykradną, żeby je przesłać, to trzeba najpierw włączyć jakiś tam nadajnik, a potem jak włączysz nadajnik, to jeszcze trzeba otworzyć to, żeby to przesłać. Takie, jest kilka takich, wiecie, elementów. I fajne jest to, że to nie było na zasadzie takiego Ocean's Eleven, że oni przed poleceniem mieli siedemset elementów planu i film musiał je wytłumaczyć, bo to byłoby męczące, jakbyśmy słuchali przez trzydzieści minut, jak w ostatnim Mission Impossible, by the way, tym najnowszym, na zasadzie trzydzieści elementów planu. Byłoby to dosyć nużące i takie, dobra, już się zgubiłem, co kto ma gdzie podłączyć. Nie, my polecieliśmy tam, że musimy wykraść plany, a każda przeszkoda po kolei na miejscu powodowała, że nasi bohaterowie muszą improwizować i jakoś tam pokonać tą przeszkodę. Czy dosłownie walcząc gdzieś tam na dole, czy strzelając się w górze, czy już nasza bezpośrednio trójka, Cassian, Jyn i K dwa S O w budynku, gdzie też tam, wiecie, on na przykład blokuje pozycję, a oni idą dalej coś znaleźć, nie? Więc uważam, że całkiem ekscytująca scena, świetnie wyglądająca, dająca dużo frajdy i takich, wiecie, takiego po prostu fanserwisu na zasadzie macie, bawcie się, dorosłe dzieci. Rogue One to jest taki film dla takich czterdziestolatków wychowanych na Gwiezdnych Wojnach, którzy sobie wyobrażali to wcześniej.
Czemu nie, jeśli jest dobrze zrobiona, nie widzę w tym <laughs> większego problemu. I mamy oczywiście jedną wielką rozpierduchę, w której wszyscy nasi bohaterowie giną, ale przekazują plany. Idziemy prosto do Rogue One. Darth Vader dostaje swój taki moment, wiecie, hype'u. Tam rozpierduchę robi. Też zajebista, bardzo fanserwisowa scena na zasadzie, że macie bić brawo w kinie, bo widzicie rozpierduchę robioną przez Dartha Vadera. Ale było jej na tyle mało i tylko na sam koniec, że mówię, okej, moim zdaniem to działa, bo tego chyba nie było oryginalnie w filmie i dodali to. Uważam, że to był dobry pomysł. Nie, nie był to taki tani, wiecie, easter eggi, jakiś taki tani fanserwis, tylko w miarę taki sensownie umiejscowiony wewnątrz, prawda, całej tej sagi gwiezdnowojennej. Generalnie dobrze mi się to oglądało, także uważam, że film jest bardzo dobry. Chcę przejść do minusów. Minus numer jeden. Ogólny problem z bohaterami, są mało ciekawi. Nawet teraz, jak znałem Cassiana z serialu, osobiście w tym Andorze, w tym Andorze, w tym Łotrze jeden, nie, nie, no nie miałem czegoś takiego, że o, jak świetnie mi się go śledzi, o, jakie on ma dylematy, o, jak... Dosyć wydawał mi się zwykłym ziomkiem, który bierze udział w rebelii. Jest ten ciekawy element dotyczący moralności i tego, że on tam jak trzeba to morduje nawet ludzi po jego stronie, po prostu wykonuje rozkazy. Ciekawy element tego, jak Jyn Erso mówi na zasadzie tak, wykonujesz bezmyślnie rozkazy, to równie dobrze możesz być Stormtroopersem, nie? No takie też znowu bardzo drugowojenne, no nie? Czy w ogóle w naszej rzeczywistości, z naszej rzeczywistości, takie, wiecie, niby żołnierz musi na wojnie wykonywać rozkazy, no ale czy nie czepiamy się tych drugich, że to gadają? No ale powiedzmy, że nie jest najciekawszą osobą w tym filmie. To nie jest tak, że ja na koniec tego filmu płaczę, że on ginie. Nawet jak oglądałem Andora. E, reszta tych bohaterów jest w zasadzie jeszcze gorsza. Donnie Yen, tych dwóch, co tam strzegą tych, prawda, Kyber Crystal z świątyń na Jedzie, mają ten taki fantasy ciekawy element, że się cały czas powtarza, że I'm one with the Force, the Force is with me i wiadomo, jako fani Gwiezdnych Wojen słyszymy Force Theme, muzykę w tle i ten element magii typowo gwiezdnowojenny związany z mocą na sekundkę się pokazuje w jakiś tam niewidoczny sposób, niewidzialna ręka mocy. <laughs> I, i wiecie, no jest w tym coś uroczego, ale ci bohaterowie znowu, no nie są jacyś głębocy. To jest bohater pod tytułem jestem Donnie Yen i wierzę w moc. I tyle, jestem z wami, nie? Ten pilot Brody, czy jak mu tam było, wiecie, no zdradził Imperium i teraz wykonuje te rozkazy. Znowu, nic głębszego. I nasza główna dwójka, tak jak powiedziałem, no, znaczy powiedziałem już o Cassianie, nic specjalnego. I najgorsza moim zdaniem postać z tego filmu, czyli Jyn Erso, to znaczy, znaczy najgorsza. Najgorsza, biorąc pod uwagę to, że jest główną bohaterką, nie? To jest jakby jej film. Zaczynamy z tym, że jej ojciec, prawda, zostaje zabrany, ona tam zostaje jakoś tam lekko wychowana przez Sawa Gerrero i potem się, potem oni ją odbijają i ona się w to wszystko wplątuje, tak? Jej wątek teoretycznie jest emocjonalnym centrum filmu. Tamci to jest parszywa dwunastka, druga wojna światowa czy Wietnam, wiemy, że najprawdopodobniej zginą. No wiecie, to są żołnierze, nie? Mniej więcej tak film ich traktuje.
Nie za bardzo tam się skupiając na czymś głębszym. Ona ma to emocjonalne centrum w związku z relacją z ojcem, jest mnóstwo tutaj tych sekwencji, że on do niej mówi Stardust, tak? Nie wiem, jak to przetłumaczyli, mój pyłku, pyłku gwiezdny i w ogóle mój papa, papa, papa i ona, to wiecie, te sceny, ten hologram i ta miłość i że została rodzina rozdarta. No teoretycznie to jest takie najbardziej ludzkie w całej tej historii, gdzie rozumiemy tą dziewczynkę, której zabrano ojca, ojciec, który całe życie poświęcił i patrzy teraz na nią ostatni raz przed śmiercią. Nic mi z tego nie działało, nie? To wszystko było takie bardzo, wiecie, że ja widzę, że film chciałby, żebym ja się tu teraz rozczulał, a absolutnie to dla mnie nie działa. A poza relacją z ojcem jej postać jest po prostu pusta. Jej postać nie ma w sobie nic. Wiem o niej po tym filmie, że była, no bo no boginie, że była zaradną babką, na zasadzie wychowana na ulicy przez Sola Guerrero, więc umie dać w mordę, umie z czegoś strzelać, więc no jest taka zaradna babka z ulicy, nie? I tyle. Nie, nie znam żadnych jej cech charakteru. Nie, nie, nie wiem, kim jest. Nie wiem, jak, nie wiem, co robiła wcześniej, jakie miały plany, co by chciała robić innego. Po prostu nagle się to za, w to zaangażowała w trakcie filmu ze względu na to, że usłyszała, że ojciec żyje i tak dalej. I po prostu jest, mogę powiedzieć, że jest odważna, na zasadzie, że się nie, nieustępliwa, tak? No bo wiecie, oni się nie zgadzają, ona mówi, nie, musimy tam polecieć i spróbować, bo rebelia jest ważna. Nic z tego nie kupuję, jakby pustka dla mnie. Także to jest naj... I dodajmy, że Felicity Jones jest fantastyczną aktorką, co udowodniła dopiero co w Brutaliście. Więc jakby wiecie, na pewno to nie jest jej wina, tak? Także uważam, że główny i największy problem tego filmu to są bohaterowie, którzy są dosyć mało ciekawi, bo jeszcze jak oglądamy film tego typu, nawet jak Warfare, które wiem, że większość z was pewnie jeszcze nie oglądała, ale będzie miał zaraz, zaraz polską premierę na, na Prime. Nic nie spoileruję, ale jest to najrealistyczniejszy film w historii kina dotyczący prawdziwej, prawda, ekipy SEALsów, która była, znaczy brała udział w jakiejś tam bitwie w Ramadi. I film właśnie tak podchodzi, na zasadzie nie, nie, nie mamy typowych hollywoodzkich dialogów, że któryś patrzy na zdjęcie żony i mówi, no ja byłem jak Tom Hanks, byłem nauczycielem, chciałbym wrócić do rodziny czy coś, nie? Tylko jest realistyczne podejście do bitwy. No ale właśnie tamten film, jakby jego konwencją, jego główną cechą jest ten realizm. Jak wy, wszystkie emocje związane z tym, jak realistycznie by przebiegała sytuacja pod tytułem Walczymy na śmierć i życie. Nie musi, i ci bohaterowie tam, ich psychika i różne rzeczy wychodzą i to jest, oni są ciekawi, ale to jest ciekawe na zasadzie filmu dokumentalnego, jak oglądacie film o prawdziwych mordercach, czy coś takiego, nie? Czyli jak człowiek myślał, jak prawdziwy człowiek w tej sytuacji by się zachował. Ten aspekt jest ciekawy. Rogue One jest w fikcyjnym świecie w kosmosie, gdzie tak, no wiecie, umówmy się, mimo wszystko, mimo wszystko jest to bajka dla dzieci i mamy Gwiezdne Wojny, więc jakby nie myślę w kategoriach, jakbym oglądał dokument o Wietnamie, nie? Jednak to jest bajka w kosmosie, więc ci bohaterowie jak nie są zbyt ciekawi w tym świecie, to mój umysł nie jest zaciekawiony, co by ten człowiek, co by ten prawdziwy pilot z Imperium zrobił, gdyby zdradził. To wszystko jest jednak fikcyjne, nie? Więc uważam, że tutaj troszeczkę zabrakło, że ten film mógłby być genialny, a praktycznie jak wszyscy ci bohaterowie giną, Chyba najbardziej mnie zasmuciła śmierć K dwa S O, bo był zabawny. Alan Tudyk tutaj podkłada głos pod jedynego comic reliefa, kilka żartów na krzyż. To jest jedyny humor w filmie praktycznie, <laughs> gdzie potrzebny, przydał się bardzo. Więc cała ta reszta bohaterów miałem trochę takie, no okej. Z innych mniejszych rzeczy, z których troszeczkę się śmiałem, jak Darth Vader się pierwszy raz pokazuje w postaci Bena Mendelsohna, no ta scena uważam, że była troszeczkę e, tak za bardzo w stronę nachalnego nostalgia easter eggów ukierunkowana. Po pierwsze, ten strój Vadera uważam, że nie wyglądał dobrze. Jakąś dziwną, szeroką szyję miał i był zbyt wypolerowany. W sensie, nie, nie pamiętam, czy o tym w ogóle myślałem dziewięć lat temu, nie wiem, czy to mówiłem w swoich recenzjach, bo już przecież wtedy kanał był. <laughs> Nie pamiętam nic, co wtedy mówiłem. Może mówię to samo, może co innego. Ale, ale to jest ciekawe, muszę potem obejrzeć, chociaż cringe. No ale Vader wygląda jak z jakiegoś po prostu sklepu z zabawkami, świeci się jak wypolerowana podłoga. Nie wyglądał tak w Nowej Nadziei. I umówmy się, strój Vadera jest ultra durny, zawsze był. To jest jeden z najbardziej kultowych postaci antagonistów w historii kina. Więc jakby, jako że go znamy od zawsze, jak patrzycie, to akceptujecie, ale jego strój wygląda dziwnie. To, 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 to nie jest jakiś świetny design stroju moim zdaniem, to wygląda po prostu dziwnie, jakieś kurwa przyciski kolorowe i ten śmieszny hełm. Taki, sam w sobie wygląda trochę jak parodia, nie? Tylko my go kupujemy, bo taki, taki zawsze był. Ale w tym filmie jak się tak po prostu świeci, jakby go wypolerowali dopiero co jakimś kurwa pojazdem do polerowania podłogi, coś mi nie grało, no nie? Plus, wiecie, tamtemu Benowi Mendelsohnowi rzuca ten tekst, że nie udław się swoją ambicją. I tak mówię, Darth Vader rzuca, rzuca suchara? <laughs> Wiecie, o co chodzi? Tak, okej, dobra, trochę to nie pasowało, no nie? I mówię, domyślam się, że jest trochę akceptowalne, ale jakoś tak humor z Darthem Vaderem. Nie lepiej było po prostu, że Ben Mendelsohn mu pyskował, a ten go tam poddusił bez słowa i albo nic nie powiedział, albo na zasadzie weź się za robotę, no nie wiem, nie? Trochę się czepiam, ale trochę się z tego śmiałem. No, generalnie to tyle. Generalnie jako eksperyment pod tytułem kino wojenne, które pięknie wygląda, pięknie brzmi, ma dużo ekscytującej akcji, całkiem sprytny scenariusz, który to wszystko łączy tam w dwa dwadzieścia, czyli to trwało. Uważam, że to jest sukces. Także Rogue One dzisiaj dostanie ode mnie osiem. Jest, uważam, że bardzo dobry po prostu, tak? Mógłby być lepszy? Mógłby. Ale na pewno dobrze mi się oglądało, na pewno na plus. I też to, ten, to, że ten film tak dobrze wygląda, bo to jest trochę taki wygląd jak Duna, powiedzmy, nie? Też Greig Fraser. To jakby oglądając ten film teraz czułem, że oglądam właśnie wielkie, epickie, wysokobudżetowe kino, które wygląda tak jak powinno, czego Gwiezdne Wojny ostatnio serialowe w ogóle mi nie dają, poza Andorem oczywiście. I Rise of Skywalker też mi nie dał, bo Last Jedi moim zdaniem też wyglądał zajebiście, tamten film ewentualnie miał inne problemy, ale wyglądał dobrze, natomiast no właśnie, to jest <laughs> to, jest to, co bym chciał, bo ja wiem, że ja teraz pójdę na, nie wiem, ten Jurassic Park, co też przecież Gareth Edwards robi, albo jakieś filmy tego typu i ja do kina idę z takim, oj, spodziewam się plastiku, nie? Nie wiem, zobaczymy, ale dużo tych filmów, nie wiem, jakiś tam King Kong kontra Godzilla, to też są takie wielkie budżet, wysokobudżetowe, wielkie filmy za trzysta baniek, czyli ile to tam kosztowało. Nie mają tej takiej namacalności, jakości, miksu efektów, bo przecież wiecie, tutaj wykorzystano dużo miniatur, czy tych, no, Wiecie, statków zrobionych na zasadzie z klocków Lego. Generalnie wykorzystano wiele różnych elementów kręcenia na lokacji połączonego z green screenem, że to po prostu wygląda dobrze. Zdjęciowy jest rewelacyjny, więc tego mi brakuje. Ja bym chciał, żeby tak profesjonalne i jakościowe było podejście do tworzenia tego typu filmów. Oczywiście też scenariusz musi mieć sens, a tu generalnie ma, ale jakoś to Rogue One jest tak bucha z niej jakość moim zdaniem, z niej, z niego. To tyle. Czekam na wasze opinie, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.